Jestem poruszony reakcją społeczną na to oświadczenie i na poruszenie, mówię o oświadczeniu senatorskim skierowanym do ministra obrony narodowej Siemoniaka i reakcją społeczną, ponieważ miałem okazję rozmawiać z przedstawicielami różnych środowisk i rzeczywiście ta informacja o tym obozie, który miał mieć miejsce na terenie jednostki wojskowej i również o skali, o wielkości i liczbie osób, która miała się przewinąć przez ten obóz, no jest porażająca i rozmawiałem właśnie z ludźmi, którzy pamiętają jeszcze tamten okres, mówię o czterdziestym piątym roku. I w powszechnej świadomości, przynajmniej z tych informacji, które do mnie dotarły, wynika, że nikt po prostu nie wiedział, że coś takiego miało miejsce. Dlatego chciałbym się zwrócić za pośrednictwem państwa, za pośrednictwem mediów do wszystkich osób, które coś mogą wiedzieć na ten temat, aby po prostu na ten temat zechciały się wypowiedzieć i też zaapelować do mediów za Państwa pośrednictwem no, o, o właśnie taką akcję dokumentowania tych świadectw. Te osoby mogą się zgłaszać bądź do biura, przede wszystkim do biura senatorskiego, tu, tutaj na ulicę Mickiewicza trzy.
Do biura, tak?
Są codziennie dni robocze od godziny dwunastej do siedemnastej. Biuro jest otwarte i, i, ten, i te świadectwa będą niezwykle cenne.